Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo interesującą kolekcję, której już nie zbierzemy, aczkolwiek jest ona ciekawa i nie jest albo was nie zmieni, bo jest to kolekcja Marvela. Jest to kolekcja kart z serii e, e, to, są, to jest chyba Wojna Bohaterów. Tak. E, do zebrania było, zaraz Wam powiem ile kart. sto pięćdziesiąt równo. Mam te karty, pokażę Wam całość tej kolekcji. Ale najpierw to tak, miałem oryginalny album, aczkolwiek e, u mnie był jakiś taki mini problem z tymi albumami i musiałem po prostu kupić taki i tą kolekcję przyłożyć do tego albumu. E, ale no chyba to nie ma większego znaczenia. Także lecimy. I na początku mamy karty z... E, karty są wstawione w jednej stronie, mamy karty movie, czyli sceny z filmów. E, piątka była bardzo rzadką kartą tutaj. E, no, tak to wygląda. Tak, tutaj jest kolejna część tych kart movie. I tu kolejna część. I tu dalej są. Tak. I tu one są chyba dotąd, tak? To są karty movie, tak. To są karty, e, mówię jeszcze do trzy. Teraz mamy karty Identific. Pokażę na przykładzie tej karty. Karta to się tak ładnie świeci, bardzo jest ładna w ogóle. Tak to wygląda z tyłu. Mamy tutaj Falcona. No, ogólnie mamy tutaj no, Kapitana Amerykę. Tego ziomeczka nie znam. A, Winter Soldier. Dobra. No, ja nie jestem jakimś ekspertem dużym od Marvela, więc nie powiem. Eee, no, tutaj mamy kolejną część tych kart. I na koniec, i tutaj mamy na, na dole Crossboners. Tak się nazywają te karty, ale tutaj jeszcze mamy te. Tu mamy Crossbonery i tutaj mamy karty. A nie, to są też identyfikacji, tylko do, są do Crossbonera. Ok, ja jestem idiotą. E, tutaj mamy puzelki, pierwsze puzelki. E, no, tak to wygląda. Tu mamy drugie puzelki. Tu mamy karty, one się nazywały, zaraz wam powiem, kostium. E, I tutaj, no, mamy tutaj kostium Kapitana Ameryki, tutaj mamy kostium Ironmana i tutaj na końcu jest kostium e, Czarnej Pantery.
E, o, tu są fajne karty. Sześć kart. Choose the side. E, tu mamy no to jakby pół tego, pół tego. Ogólnie Wojna Bohaterów po prostu pokazane. Tutaj są też puzelki takie dwa. To jest najładniejsza karta z całej serii. Miałem ją na powtórce, ale oczywiście poszło na wymianę. Ale to jest dla mnie najładniejsza karta z całej kolekcji. Wygląda przepięknie. Z tyłu tak to wygląda. Wojna Bohaterów. Tu jest coś takiego. No. E, tutaj są karty, razem powiem, Quotes, czyli to są chyba jakieś te cytaty. Mogłem to robić cały dzień. No właśnie. E, tutaj taki ziomek. Mały żołnierz chyba. To się zmienia. O, właśnie, to jest dobry przykład, bo żeby zakończyć tą kolekcję, musiałem zdobyć karty i tutaj na przykład mamy kartę portugalską. Także no, ale to nie jest tam ważne, to jest po prostu kolekcja. Tyle. Tu mamy kolejne części tych kart. Są też bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Vision. One, które to są portugalskie. Jeszcze jedno. O, jest. dziewięćdziesiąt trzy. Mm, z Hope, tym Falconem. To są kolejne puzelki, takie potrójne. Tu jest taki podwójny puzelek. Karta z Scarlet Witch, tak? To jest Scarlet? Battle Scene. Dobra, później tu włożę kartę. Też pole walki. Mamy takie jakby duosy. Tak to wygląda. Tu mamy tarczę. To są loga, tak? Jakieś czy ba bench. Bench to są. No, tarcze ogólnie różnych bohaterów, bo tu jest Kapitan Ameryka, tu wiem, że to jest ten Czarna Pantera, tu jeszcze są trzy. Mamy karty art. Chyba to są karty art, tak? Tak, karta art. No, te karty są ładne, tu coś jest takiego. Chyba nie. I na sam koniec sześć kart z podpisami. Dajcie. Tak, to jest Scarlet Witch, dobra. Tak, to są karty z takimi jakby podpisami, z autografami bohaterów. Sześć takich kart było.
Na przykład Black Widow, z tyłu coś jest. Czarna Wdowa. Z tyłu są chyba podpisani po swojemu. No, oprócz Iron Mana, Scarlet Witch i Ant-Mana. Z tyłu nie będę wam pokazywał, co jest, bo to nie jest ważne. W każdym razie fajnie, cieszę się, że tą kolekcję udało się zebrać. Miałem przez chwilę taki moment, że się nie uda. E, zwłaszcza, że to, ale no. A się byłem załamany, jak się dowiedziałem, że to jest tylko sto pięćdziesiąt kart, a, a sto pięćdziesiąt kart to niektórzy kolekcjonerzy mają po pierwszym unboxingu czasami. Ale dobra, no. Ale wygląda ta kolekcja, fajnie się zbierało, fajnie wspomnienia z nią są, no i to byłoby chyba na tyle. Dzięki do oglądania, cześć.